Hejo, tutaj Judyta i Marika i mamy dla Was w sumie, chyba jeszcze nie robiliśmy czegoś takiego, tak mi się wydaje.
Quizy chyba jakieś zrobiłyśmy, ale nie wiem, czy to nie był jakiś tag, czy coś takiego. To nie był chyba quiz, no.
No właśnie, ja mówię, jakiś taka nie quiz, no więc y, jak już się pewnie domyśleliście, to jesteśmy dzisiaj do Was z quizami. Y, wzięliśmy sobie tutaj y, Wizarding World, y, wybraliśmy, bo mają naprawdę potężną bazę quizów.
Baza.
Jeszcze nie wiemy, jakie jakościowo one są, ale się dowiemy.
Czyli to jest ta oficjalna oficjalna strona Wizarding Worldu. Kiedyś to było Pottermore yy, i to tworzyła Rowling. To miało bardzo fajny potencjał kiedyś w ogóle. Yy, to miała być taka strona, w której jakby przechodzicie każdą yy, część yy, książki i tam się odkrywało, jakby pamiętam, różne jakieś strony i tam były jakieś minigierki. Hmm. Fajnie to wyglądało, ale to się skończyło, nie pamiętam już na której części. I potem po prostu umarło. Teraz w tej chwili no to głównie możecie zrobić sobie taki jakby przydział właśnie do domu, wybrać swoją różdżkę, patronusa i nie wiem, czy coś tam jeszcze.
Hmm. No dużo jakichś tam newsów takich i dodatkowej treści.
Chyba ulubioną postać, tak, jakieś newsy. Ale no szkoda trochę, bo myślę, że ta strona miała lepszy potencjał. I pierwszy quiz to będzie jaki?
Wybraliśmy sobie dwa tak na tapetę. Nie wiem, jak nam to wyjdzie czasowo, może będzie więcej. Nie wiem, jakie one są długie, a więc jako, że to wiecie, pierwszy to wzięliśmy Jak dobrze znasz pierwszą książkę Harry'ego Pottera.
Zobaczymy. Już dawno jakby nie robiliśmy takich rzeczy, więc,
Tak, i naturalnie są po angielsku, bo ta strona jest po angielsku. Więc tak właśnie.
więc musicie nam dać chwilę na taki translate.
Więc witajcie do pierwszego w serii quizów, który yy, tutaj yy, tak, o, sprawdzi, tak, o to, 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 to.
Sprawdzi, challenge, challenge'uje waszą wiedzę.
Tak właśnie.
Okej. Start.
I pierwszy.
Pierwszy easy one, mówią.
Tak, nazwa pierwszej książki.
Aha, e, no Harry Potter and the Philosopher's Stone, a, aczkolwiek jest jeszcze e, wersja Sorcerer's Stone i, i to jest wersja amerykańska.
<laughs> Tak. Amerykańska.
Dobrze!
Jeśli tutaj, wiecie, jakieś wahania wyczuwacie, to dlatego, że Mariki stół jest bardzo chwiejny.
Tak, a statywem jest pudełko po noże, więc e, no.
Tak. O, jakie było imię trzygłowego psa, Marik?
E, Pusiek.
Pusi, tak, Fluffy.
Fluffy. No, wiecie, to się trzeba czasem zastanowić, jak angielska nazwa, bo angielskie nazwy własne to wiecie.
Dla siebie. Jaka była rasa Norberta?
Norberta, czyli smoka. Mm, e, Boże, to był norweski kolczasty. A to będzie tu Nor Norwegian Ridgeback.
Norwegian. To psie. Niech Marika to z każdym sam robić.
O, mój norweski kolczasty się odzywa.
Jakiego koloru był sweterek Harry'ego? Marun, bym powiedziała?
E, tak, chyba.
Nie, to, czy to był Rona?
E, poczekaj.
Rona, co ja gadam?
Rona był maroon, a Harry dostał, e, a nie blue?
Boże święty. Zielony. Chyba nie?
E, no właśnie, bo on w filmie ma niebieski.
Nie wiem, żeby jego oczy... <laughs> Ale to chodzi o książkę!
No i teraz nie wiem.
Chyba tak, chyba do oczu. W filmie był niebieski, ale zaryzykujemy, no.
No. Zaryzykujemy. Marika, ostateczna decyzja.
To jest podchwytliwe. Ostatecznie. To jest podchwytliwe przez te filmy teraz. Dobrze.
Dobrze. Następne. A w sumie dopiero teraz zdałam sobie sprawę, że dobrze i następne pytanie jest po polsku.
Tak?
No.
A, faktycznie, no tak. Czyli to było tłumaczenie strony.
Dobrze. Kto był pierwszym e, uczniem, który był przydzielony do Gryffindoru?
Przydzielony. Aha, do Gryffindoru.
Dean Thomas, Lavender Brown, Hermione Granger e, czy Parvati Patil? Można to e, Lavender, bo idzie pierwsza w alfabecie chyba, nie?
O kurczę. Tak, chyba tak chyba idzie alfabetycznie, no.
Tak, główka pracuje. Tak.
Ym, w, um,
Aha, jakim, jaką figurą była Hermiona, e, jak grali?
była Hermiona w Szachach Czarodziejów, jak przy um, dostaniu się do kamienia. E, wie, e, wieżą, a Harry nie był wieżą, Harbugońcem, tak.
Wieżą, nie? Wieżą mi się wydaje. Harry był gońcem chyba, nie? E, dobrze, a więc y, to będzie Castle chyba.
Tak.
Tak. <laughs> Nice. E, jakie było pierwsze hasło?
Caput Draconis!
Czy jedno, które każdy absolutnie pamięta?
Nie, ja jeszcze pamiętam Miodojad, e, tak, e, Fortuna Major.
Powiedziałam, które absolutnie każdy pamięta.
A, no dobrze. Ja pamiętam inny.
E, co musieli zrobić pierwszoroczni e, na praktycznej części egzaminu z transfiguracji?
E, Rat into a Goblet, nie? Tak mi się wydaje.
A to nie była druga część?
A, czekaj, tak, to była druga część, no. E, a, to czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
E, e, mi się wydaje, że musieli jeża w tą poduszkę e, do e, szpilek zmienić.
I don't know, I don't remember. To się ufam ci.
Nie?
Nie! Musieli zamienić myszkę w pudełko od, nie wiem, zapałek? Nie wiem.
Ale z tymi jeżami to na pewno coś było.
Było, było, ale może nie wtedy.
Było, no, może nie wtedy.
No.
Ale myszy mi się w ogóle nie kojarzą. A co to jest Snuffbox?
Mówię, wydaje mi się, że pudełko po zapałkach. Czekajcie, szybkie Google. Snuff box. Nie serial może. Tłumaczenie poproszę.
Tabakierka.
Tabakierka. Czym jest tabakierka?
No, no tabakę, tak? <laughs> To jest takie malutkie pudełeczko, takie puzdereczko.
No, no być może.
Ale to tego ja totalnie nie pamiętam. Ja bym powiedziała, że te jeże. Te jeże pamiętam chociaż.
No. No, zawaliłyśmy Marika.
No.
Nie będzie stu procent. Ile nowych gier komputerowych dostał Dudley na urodziny?
O Jezu, co to jest za pytanie? Prezentów to wiem, że miał trzydzieści, trzydzieści, w zeszłym roku było trzydzieści siedem, tak, to prezentów.
Ja tylko raz czytałem książki. trzydzieści sześć dostał.
Ale ile było gier komputerowych? Kurczę. Nie wiem, wydaje mi się, że może dziewięć, ale, ale to chyba mało chyba, chyba było, no.
To nie wiem. Tak? Ja bym więcej obstawiała, no.
To nie wiem, co, szesnaście?
No dobra. Tak!
Dobry strzał.
Z jakiego materiału powinien być kociołek na liście Harry'ego?
Kocioły cyno-, cynowy rozmiar dwa.
To będzie...
Jeśli macie takie życzenie, możecie zabrać sowę kota lub ropuchy. Dostanę to w Londynie?
Ale złoty kociołek, Marika.
Um, pe-, pewnie to jest chyba tak, no.
Tak, no wiem. Jera Wizard!
Jeremy Quizar!
Top Marks! Jesteś ekspertem. Musiałaś czytać książki przynajmniej milion razy.
W sumie pierwszej części chyba tak aż dużo nie czytałam, e, wbrew pozorom, bo nie przepadałam do wracania do niej. Jakby, wiecie, już wolałam późniejsze te części, jak już byłam starsza, ale...
Tak. A więc drugim quizem, jaki wybraliśmy,
Drugi quiz, a ja tylko dam raptorkom, y, tutaj jedzonko. <laughs> Ale mów.
jest cytaty Severusa Snape'a.
Judy, czy lubisz Severusa Snape'a?
Jest ciekawą postacią.
Jest ciekawą postacią, ale nie jest, ale nie jest przeze mnie lubianą osobą.
Jest złym człowiekiem.
Może tak.
Severus Snape, severe sarcastic, scathing, yet secretly sentimental.
Czy, co to jest Severe?
Nie potrafię tego na polski przetłumaczyć.
Sarkastyczny jest też w każdym bądź razie i co jeszcze?
Tak. Scathing. W każdym razie jest niemiły.
Niemiłe. Trudne słowa po angielsku.
Tut tut, fame clearly isn't.
O Jezu, ale ja nie pomyślałam, że te cytaty to będzie hardcore, bo się nie...
E,
E, że słowa to nie wszystko, prawda, panie Potter?
no.
Czyli wasn't every, isn't everything?
Everything. Oj, tu będzie problem, słuchajcie.
No, może być ciężko z cytatami.
No. Dobrze! Or maybe, said a very cold voice right behind them, he's waiting to hear why you two didn't arrive on...
Co? A kiedy to było? Aha, dobra, Komnata Tajemnic.
Pewnie jak ten, no.
Ja już jakby się przerzuciłam, że to nie jest tylko z pierwszej części.
On time? Czy on the school train, myślisz? On the school train.
E, poczekaj, że... E, ale kto waiting to hear why you didn't to didn't arrive?
No nie wiem, dyrektor albo ktoś, że czeka czemu...
E, aha. E, no. Mi się wydaje, że na pewno nie użyłby Hogwarts Express, więc myślę, że albo on... No on time chyba.
No dobrze. Nie, on the school train.
Źle. School train. Mm.
Zawalimy to.
No.
The Dark Arts. A właśnie powinnam z takim brytyjskim akcentem.
Powinnaś tłumaczyć to, a nie.
Ale to są angielskie cytaty. Ja nie wiem.
No dobrze. No. To ja będę próbowała po, po, jakby doszukać się, jaki to był polski.
Tak, w sumie to bardziej Rickmana głos tutaj słuchasz, ale postaram się.
No. Mhm. No to. The Dog Olds.
Said Snape, are many varied, ever-changing and...
O Jezu.
Czyli, że no tutaj... Yy, Jezu, brakuje mi, że no nie mroczna magia, a...
Że, no, czarna magia, tak?
No w sumie czarna magia, tak. Jest zróżnicowaną, wiecznie zmieniającą się.
A co to w ogóle te słowa znaczą? Eternal to wiem, że znaczy taki wieczny, tak?
Tak, no everlasting to podobnie, że tak więcej trwający.
Um,
Indestructible to niezniszczalny. Perpetual nie potrafię przetłumaczyć.
ja myślę, że kolejne, jak będziemy brać cytatami, to nie możemy brać z tej strony, tylko musimy brać po polsku, bo też wieczny.
Yy, też wieczny.
A, czyli tutaj chodzi po prostu o słowo, jakie ja wybrał.
Ja będę everlasting, tak bardzo ładnie się, myślę, komponuje.
No dobrze, niech będzie.
Oh no, eternal.
No, eternal.
Oh no.
Oj, przesramy to.
Czekaj, ja akurat czytałam książki po angielsku, ale czytałam tylko raz.
Ja też, ale tylko raz. No, tylko raz czytałam po angielsku.
I jakoś nie jestem osobą, która zapamiętuje cytaty.
Mm-mm.
W sensie, wiecie, czasami mam tak, że widzę jakiś cytat i mam takie, o Boże, jaki to dobry cytat, a potem to z książki, którą ja czytałam.
Tak. No, ale wiesz, jakby y, inaczej się pamięta na przykład z pierwszych części, najbardziej y, z filmów, tak, kwestie, to się je pamięta na pamięć, bo się tyle razy oglądało.
No, to się...
Przepraszam, że tak światło trochę skacze, ale też jeszcze, no tutaj, wiecie, nie ustawiłyśmy dobrze.
Tak. You think a joke shop could supply him with such a thing? You don't think it's more likely that he got it directly from...
Okej, czyli tutaj mamy sytuację, kiedy Snape przyłapał Harry'ego na używaniu mapy Huncwotów i um, Lupin twierdzi, że dostał to od, ze sklepu Zonka. E, tak mi się wydaje, że to jest w tym momencie. You don't think it more likely directly from
Czyli, że dostał to od kogo?
e, makers, the makers, czyli że dostał to od, bo tam Snape coś takiego mówi, że, że dostał to od twórców. Nie? The manufacturers.
No.
No, no w sumie jakby to samo znaczenie, ale... No Snape.
Podchwytliwe.
No.
I can teach you how to bottle fame and brew glory, even stopper.
O, to już ludzie. Tak. Że pokażę, tak?
Death.
Że mogę was, was nauczyć, jak uwarzyć chwałę albo położyć kres śmierci.
Tak, no. Tak właśnie. Aczkolwiek nie wiem, czemu jest stoper. Śmiesznie.
No, stopper death. Stoperon?
Śmierć stoperom! Yes, it is easy to see that nearly six years of magical education have not been wasted on you, Potter. Ghosts are...
Co? Kiedy to było?
Czyli tutaj o duchach i sześć lat magicznej edukacji, czyli przynajmniej szósta, siódma część.
Aha, że tak, że ym, tak, bo tam jest taki cytat, że duchy są przezroczyste. Tak, tu będą tra trans... Tak, albo a, kuźwa.
Wszystkie są przezroczyste, oh no! Ale pójdziemy z pierwszą myślą twoją. Oh no, transparent.
No, transparent.
W jakim to kontekście w ogóle było?
Właśnie nie pamiętam, tego nie było w filmach na pewno, ale e, no, no coś, coś takiego było, że, że to było, wiesz, taka odzywka Harry'ego, właśnie taka sassy <laughs> do Snape'a, a propos, że po prostu jest przezroczysty i wtedy Snape właśnie takie, aha, tyle się nauczyłeś dobrze przez te sześć lat.
No.
Ale nie pamiętam, w którym to było momencie dokładnie.
<clears throat> That is the second time you have spoken out of turn, Miss Granger, said Snape coolly.
Mhm.
Five more points from Gryffindor for being an insufferable damn know-it-all, chyba? Albo...
Czyli to jest drugi raz, Granger, jak, uży- jak odzywasz się niepytana. Czy wzięłaś sobie za punkt honoru, um, z, um, jak on tam, tam mówi po polsku? Um, zgrywać, um, kurczę.
Nie pamiętam tego słowa.
Dokończcie cytat.
Czy... Yy, nie, nie, wiesz, no ja też nie powiedziałam tego słowo w słowo, ale... Zarozumialca, tak, to jest zarozumialca, no.
No tu mówię, dałabym... Mięso to wszystkie takie znaczą. Dobrze, ale to jest właśnie takie...
Hmm.
Bardzo myślę... Yy, połowa...
Trudne to jest.
But never, never tell Dumbledore. This must be between us. Swear it, I cannot bear, especially Potter's son. I want.
A kiedy to? E, do Dumbledora? No tak, Dumbledore.
No, że nigdy nie mów Dumbledore, że to musi być pomiędzy nami, przysięgnij, nie mogę znieść, zwłaszcza syn Pottera.
Aha, okej, czyli to jest w momencie, kiedy on y, prosił Dumbledora o to, żeby chronił, y, tak? Harry'ego.
To myślę, że nie prosił o nie... Ten Jezu, brakuje mi słów po polsku.
Y, nie, unbreakable, nie, nie złamaną, nie, nie...
<laughs> Jak to było po polsku? Przysięga wieczysta, o!
Przysięgę wieczystą, tak.
Tak, no to myślę, że o to nie prosił chyba, więc to możemy okluczyć.
Nie, e, ale co, żeby...
Że chce, no żebyś to przysiągł.
Swear, e, mm,
Tylko... Myślę, że będzie któryś między tymi dwoma.
your word albo żeby właśnie... Hmm. I want you to swear it? Nie wiem.
Może być, powiedział mi, oh no, I want your work.
Źle. Your word.
<laughs> Szłap, też pasiaczki.
Schwab? <laughs> Everything was supposed to be uh, to keep Lily Potter's son safe. Now you tell me you have been raising him like a pig!
Like a pig for slaughter! <laughs> Tak, to wiem.
<laughs> To znaczy, czyli to jest, po polsku przetłumaczę, że jakby wszystko dążyło do tego, żeby przecież Harry był bezpieczny, tak, syn Lily, a że teraz mówisz mi, że hodowałeś go jak y, świniaka na rzeź. I co ciekawe, w filmie to mówi chyba McGonagall akurat tak, no.
No. Chcesz, Marka, dalej czytać?
<laughs> Jakie szczęście. Would you like me to do it now? Asked Snape, his voice heavy with irony. Or would you like a few moments to... Boże, gdzie to było? Nie wiem.
Czy chcesz, abym zrobił to teraz, czy chcesz kilka chwil, żeby...
To teraz?
Nie wiem, może jak, nie wiem, Dumbledore pytał, żeby go zabić, czy coś, że czy chciałbyś kilka chwil, żeby...
Mm, nie, bo czekaj, leave a note for Potter.
No właśnie. Albo napisać swój ten... E, jak to się po polsku nazywa?
Nie wiem, co to jest uh, obituary.
To jest chyba albo to, co mówiłem na pogrzebie, albo to, co jest w gazecie, jak ktoś umrze.
Aha, że mm, testament albo...
Nie testament.
E, nie testament. E, mm, klepsydra.
<laughs> Tak. No to jest, e, wiesz, założyć właśnie tak, znaczy, tak, tak, właśnie tak.
E, epitafium. Mhm.
Więc no myślę, że coś z tym by było, tylko absolutnie w ogóle powiem wam, że ja, dla mnie książki są jak przez mgłę, ja w ogóle ich nie przyswoiłem jakoś.
No. Nie kojarzę tego cytatu w ogóle. Nie, tego cytatu w ogóle nie kojarzę. Na pewno nie Leave a Note for Potter, bo to brzmi tak za bardzo, mi się wydaje, luźno.
A, no, to może pierwsze albo ostatnie? Takie sarkastyczne, skoro z ironią mówi.
No.
A.
To teraz ty strzelaj, bo ciągle ja źle, wybieram źle.
Że ja też wybieram źle.
Czego ten piesek tutaj joczy?
Może to.
Severusie?
Oh no!
Źle. No ale patrzcie, zawsze wybieramy to błędnie.
A ja akurat ja mam pecha do wszystkiego.
No czy ty?
Your head is not allowed in Hogsmeade. No part of your body has permission to be.
A, że głowa Harry'ego się pojawiła w Hogsmeade, jak um, nie, nie ma prawa.
Tak. Żadna część jego ciała nie ma prawa być.
Um,
Nie wiem, outside of castle? Nie, czy...
e, chyba? Kurczę, chyba tak.
No bo tutaj, że już in Hogsmeade, więc chyba nie powtórzy drugi raz, nie?
E, chyba... A, chyba tak. Chyba outside of castle. No. Nie? Powtórzył dwa razy?
Co?
Co za powtórzenie in Hogsmeade?
No właśnie nie wiem. How extraordinarily like your father you are, Potter, Snape said suddenly, his eyes glinting.
Nieładnie, Rowling, nieładnie.
He too was exceedingly arrogant.
Arrogant.
<laughs>
<laughs>
Detention! Saturday night, my office, said Snape. I do not take cheek from anyone, Potter, not even...
Um, albo Dumbledore's favorite, a, chociaż nie, nie wiem, czy nie The Chosen One.
Nie wiem, kiedy to w ogóle było.
Właśnie ja też poczekaj. Mm. Nie wiem, czy nie w piątce, e, że on miał te szlabany u Snape'a. E,
To może Chosen, bo nie wiem.
no dajmy Chosen One. Chociaż może to jest jakiś początków i to będzie The Boy Who Lived, ale...
To psie!
A tak co do poprzedniego, to chciałam powiedzieć, że to jest taki opis y, Jamesa Pottera. Arrogant!
How dare you?
<laughs> Or alcoholic, jak to tam ludzie lubią <laughs> żartować.
It's real for us, said Snape, not for her, but we'll get the letter.
Co?
Nie wiem, coś jest prawdziwe dla nas, ale nie dla niej. Ale dostaniemy list. A, to on mówił pewnie do Lily o liście dla Petunii, bo widzę tutaj po odpowiedziach, no.
Tak! O, do Petunii, tak, no. Um, nie wiem, czy że we are... Uh, we'll get the letter with special, albo we're going to Hogwarts, no.
We're special albo we're going to Hogwarts, bym powiedziała może.
Tak, we're going to Hogwarts, to byśmy to dała, no.
Nie.
You and me po prostu together. Snape, nie umiesz bajerować.
Nie bawimy się w takie rzeczy, Erika.
Nie.
The mind is a complex and many-layered thing, Potter, or at least...
Mm.
Powiedziałabym, że albo some, albo most.
Że co, że umysł jest komple kompletny?
No, że umysł jest tak e, skomplikowany i wiele warstw, jak cebula.
Nie, że kompletny. Skomplikowany. I ma many, wiele warstw, tak, wielowarstwowy jak cebula, no. Or at least, no, że czyjeś, tak?
Albo przynajmniej hmm.
Nie, some students nie. Most też bym powiedziała, że some are po prostu.
Most minds are.
Nie lubię cię, Snape, jeszcze bardziej.
<laughs>
O, jest, eee, jesteśmy Ronem takim.
O, Weasley! Nie, czterdzieści procent!
Weasley o tym.
Jeśli myślałeś, że masz umiejętności. <laughs>
To nie masz. O, ale się rozjaśniłyśmy.
Tak, to nie wiem, czekaj, ile mamy? osiemnaście minutek. To chyba styknie, tak.
To chyba się pożegnamy z wami, tak, i, i myślę, że z tymi...
Najwyżej zrobimy drugą rundę.
Znaczy w sumie to jest y, ciekawe z tymi cytatami po angielsku, jest to jakieś wyzwanie, tak, ym, więc możemy dla porównania może w następnym filmie zrobić po polsku, znajdziemy jakieś ym, po prostu cytaty y, na jakimś innym po prostu stronie quizowej.
Się edukujemy. Wiecie, jest to taki challenge dla, dla Mariki, żeby nie znała odpowiedzi na wszystkie.
Na pewno nie znam, wiecie, to nie jest jakby, ja zawsze uważałam, że wiedza nie czyni fana, tak? Można coś lubić.
Oczywiście.
Ja na przykład uwielbiam, nie wiem, filmy Marvela czy, czy Star Warsy, a tam totalnie zapytajcie mnie o jakąś planetę, to ja nie wiem, jak to się nazywa, ale jakby mam fan z tego, że to oglądam, lubię i myślę, że no jestem jakimś takim małym fanem, tak? Mówię, nie aż taką zajawkę mam jak na Pottera, ale to wiecie, to jak nie wiecie więcej nawet niż ten Ron Weasley, to to nie znaczy, że nie możecie się nazywać fanami w żadnym wypadku. Nie musicie być otwartą po prostu encyklopedią, nie?
Aczkolwiek Ron nie był fanem Snape'a.
Nie był.
<laughs>
I my też nie jesteśmy, więc tutaj to się zgadza wszystko po prostu.
Musimy wybrać jakąś postać, którą lubimy, Mariko.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak wam poszło, więc dajcie znać w komentarzach, który quiz był łatwiejszy. I czy właśnie bardzo mnie ciekawe, jak wam poszedł ten z cytatami. Czy czytaliście po angielsku Harry'ego, czy nie?
Widzicie, Marika? Możemy zrobić, skoro jeszcze siedem części, a jest do każdej części możemy zrobić taką małą serię, gdzie w każdym odcinku będziemy quiz jeden z jednej części książki i coś dodatkowego.
I jakieś takie, coś dodatkowego, no.
A?
Nowa seria. Uuu, coś Potterowego, bo wiemy, że chcecie, a jest tego mało.
A?
<laughs> Niestety.
No co, Marika, siadamy, nagrywamy ciurkie. <laughs> Żeby potem nie było, że nie ma.
Ciurkiem lecimy. Tak, dokładnie. Więc nie zdziwcie się, jak będziemy w tych samych koszulkach na wielu filmach, nie? No, ale dzisiaj wam bardzo dziękujemy i trzymajcie się cieplutko.
Pa!
Pa!